Dzień dobry, dzień dobry, moje drogie papatki i dziewczyny, które jesteście tu pierwszy raz. Ja mam na imię Marek
A ja mam na imię Renata
i dzisiaj zabieramy was w podróż do Maroka. Jest to chyba nasz trzeci odcinek o Maroku, ale uwielbiamy te kosmetyki, więc dzisiaj zrobiliśmy dla was przegląd najważniejszych. A jeżeli Maroko, to cztery kosmetyki. Glinka ghassoul, olej arganowy, olej z opuncji figowej, e, czarne mydło i ałun, piąty, i ałun, pięć kosmetyków.
i ałun. Pięć. I ałun. Pięć kosmetyków y, podstawowych z Maroka.
Także jedziemy.
Dlaczego Maroko?
To też mnie zawsze zastanawia.
E, dlaczego Maroko? E, kosmetyki z Maroka nazywane są złotem Afryki. Dlaczego? E, dlatego, że one są roślinne, są naturalne, są mineralne, są od lat używane przez Marokanki. E, ta tradycja jest przekazywana z pokolenia na pokolenie. E, Marokanki to piękne kobiety, które mają oliwkową cerę, brązowe oczy, takie piwne i piękne, błyszczące włosy.
Ale nie tłuste.
Mimo, i nie tłuste, mimo że klimat temu nie sprzyja. Jest tam gorąco, jest słońce i jest wiatr, a one mimo wszystko są piękne, zadbane. I to właśnie dzięki, dzięki tym marokańskim kosmetykom. Jeszcze niedawno te kosmetyki, ten olej arganowy, olej z opuncji można było kupić tylko na targu w Maroku. Teraz obecnie są one wszędzie, także
Na papatka kropka p l także zapraszamy, link poniżej. Hmm? I co?
no i takim chyba pierwszym topowym kosmetykiem, który każdy z nas kojarzy i jakoś tak łączy z Marokiem, to jest olej arganowy.
Zanim się moja żona rozpędzi, to powiem, że tutaj, jeżeli chodzi o te kosmetyki, to jest jedna bardzo ważna rzecz. O, dla mnie jako Wielkopolanina, te kosmetyki są tanie, bo yy, i mydło czarne, i olej i tak dalej. Jeżeli chodzi o piękność, o to, co można z tym zrobić i co one, jak one działają, to są naprawdę bardzo dobra cena do jakości.
Do jakości, zgadza się.
Tak. Hmm.
Olej arganowy to jest <laughs> właśnie to cudo, tak w sumie mało nie, przez niektórych doceniane, które znajduje się w kremach do twarzy, w balsamach do ciała, w różnych odżywkach do włosów, w szamponach do włosów, w odżywkach do paznokci, w odżywkach do brwi. Tak naprawdę wielofunkcyjny, wielozadaniowy olej.
Tak, jeżeli ktoś dalej, jeżeli żyjesz w Polsce i dalej nie wierzy, że w Polsce można kupić dobry olej arganowy, to mówię subtelne yes.
Tak.
Wejdź na papatkę, kupisz dobry olej arganowy. Czasami mamy wrażenie, że kupisz u nas lepszy olej arganowy niż na miejscu, ponieważ są certyfikowane, jest on sprawdzony, znamy źródło pochodzenia i czasami jak słyszymy, jak znajomi się chwalą, co to kupili w Maroku, okazuje się, że u nas ten olej jest jeszcze tańszy.
Tak, także y, zachęcam, zachęcam, to jest olej tak naprawdę dla młodych osób, dla starszych. Y, on jest przeciwzmarszczkowy, też świetnie goi, także y, skóry egzemowe, łuszczycowe y, jak najbardziej. To o oleju. Teraz takim drugim, drugim, słuchajcie, produktem, który nam się kojarzy z Marokiem, to jest chyba co? Czarne mydło. Czarne mydło, które jest mydłem roślinnym, wykonane z mielonych oliwek razem, słuchajcie, z olejem. Produkt przecudowny, ma działanie takie peelingujące, no i tym się właśnie Marokanki myją, tak? Myją, peelingują.
Z tym peelingiem bym nie przesadzał, ja jako facet tego używałem. Jeżeli już to jakoś delikatnie, ten delikatnie, enzymatyczny.
Enzymatyczny peeling, tak? On nie ma tam jakichś drobinek, ale tego, do tego mydła, słuchajcie, używają yy, takiej rękawicy, która bardzo, bardzo fajnie ujędrnia.
Hmm?
Tak, także czarne mydło to też jest taki topowy, topowy marokański produkt.
Mydło ma specyficzny zapach, dlatego też w naszej ofercie są jeszcze mydła, do których dodali przepiękne naturalne esencje, jakieś tam różane, czarnuszki, różne rzeczy.
Tak.
Tak, dla tych, co jeszcze dla nich zapach jest mega ważny i, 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 i tyle.
Werbenkowe, tak, miętowe. Tak. I tyle. Kolejnym produktem, który nam się tak fajnie kojarzy z Marokiem, to jest glinka marokańska Rasul. Rasul, Gasul, różnie ją tam zwą. Jest ona taka brązowa. No i tak, też mamy ją w płytkach, w pudrze, też używana w szamponach i w innych produktach.
Czasami sprzedawana w płytkach.
Powiem dlaczego. Jest ona mega oczyszcza, nie tylko twarz, nakładając ją jako maseczkę. Też ją się używa w rytuale hamam, o którym już tutaj nie będziemy mówić, bo już był odcinek
O, uwaga, tam ci go wrzucam.
tam, e, także zajrzyjcie koniecznie. Ale słuchajcie, glinka Rasul, mając ją w domu, możecie tym głowę umyć. E, I tutaj właśnie e, też dla osób, którym się e, skóra głowy mocno przetłuszcza. E, To jest mega oczyszczająca, do, do, przy okazji działa jak peeling i naprawdę tą glinką my możemy umyć włosy.
Jeżeli, jeżeli masz problemy skórne, drapie cię wszystko po standardowych, po standardowych kosmetykach, koniecznie zrób sobie albo, albo kup u nas y, kosmetyk, który jest żelem do mycia z glinką Rasul, albo sam kup tylko glinkę Rasul, weź do tego dodaj jeszcze y, jakiś rodzaj rozpuszczalnika i tym się myj, będzie naprawdę wszystko super.
Tak. Tak. Jak nie chcesz kombinować, to tutaj też gotowe szampony oczyszczające, fajne.
Ale ja, ja o żelu właśnie, ja o żelu, ja o żelu.
Ty mówiłeś o żelu. Żel jest też fajny, tutaj nie zabraliśmy ze sobą, ale ta, tak, ja wiem, że o żelu mówiłaś, ja wiem, hmm.
No, no. Właśnie mieliście przed chwilą y, przykład tego, że moja żona nigdy mnie nie słucha.
ale tutaj mówię, że też w gotowej formie też są szampony z glinką Rasul.
Jeżeli ty też męża nie słuchasz, to daj tam znać w komentarzu, że mężowie, jeżeli chodzi o kosmetyki, nie mają nic do gadania i to będzie wszystko jasne.
Kolejnym, kolejnym produktem marokańskim, no to jest produkt cudowny.
Do cery dojrzałej.
Do cery dojrzałej, <laughs> męskiej też.
Męskiej też.
Przecudowne serum, to jest olej z certyfikatem Olej z nasion opuncji figowych. Z tej małych nasionek, które na tym kaktusie tam rosną, e, takie naprawdę, <laughs> tam trzeba miliony tych nasionek, żeby troszeczkę tego oleju wycisnąć, e, ale olej jest genialny. E, silnie przeciwzmarszczkowy, my go w papatce nazywamy żelazkiem do twarzy, bo w fajny sposób e, wygładza skórę, ujędrnia, uelastycznia.
Jak dobrze pamiętam, o tym też już zrobiliśmy osobny odcinek. Chyba, nie wiem, czy uda mi się go podlinkować. Jeżeli nie, to szukaj na naszym kanale odcinka o oleju z opuncji figowej.
Tak.
Teraz może coś, co jest bliżej mnie jako, jako faceta, znaczy nie na stole, tylko generalnie coś, czego używam na co dzień, to jest ałun. Ałun, czyli dezodorant. Co możemy powiedzieć o ałunie? Poza tym, że starcza takie coś na dwa lata, co dla mnie jako wielkopolanina jest bardzo ważne, bo zapłaci się za to dwadzieścia kilka złotych i ma się święty spokój.
To jest kryształ górski. Kryształ górski, tu jest akurat on oszlifowany, bezzapachowy, nie brudzi ubrań, co jest bardzo ważne, nie robi ubrań tutaj takimi sztywnymi, nie zatyka porów.
Bezzapachowy?
Nie zatyka porów, to jest też bardzo ważne. My się będziemy pocić, delikatniej będziemy się pocić, ale nie będziemy śmierdzieć.
Tak.
Naprawdę bardzo, bardzo dobry.
Ty poczekaj, bo to jest kulturalny kanał. Nie będziemy wydzielać nieprzyjemnego zapachu.
Tak.
No.
E, I fajny i dla mężczyzn, i dla kobiet. Ja go też używam, bo jest bezzapachowy.
I teraz coś... I coś, co moja żona na co dzień sprzedając mówi, że jak są nóżki śmierdziuszki, a nóżki śmierdziuszki dziwnym przypadkiem zawsze mają chłopaki, to również mamy taki ałun w postaci, w postaci pudru, który można sobie spokojnie wrzucić gdzieś tam do buta, żeby chłonął tą wilgoć z naszego ciała.
Tak, można też nogę posmarować, można też dodać do...
Tak? Albo zrobić kąpiel.
Tak, można do kąpieli dodać.
Także generalnie bardzo polecamy. O szamponach było, glince ghassoul były, dwa oleje były, to było, to co nam pozostaje?
O wszystkim powiedzieliśmy, ale tutaj jeszcze o, to jest też takie cudo kojarzone z Marokiem.
Jako facet nie rozumiem, ale swego czasu pamiętam, że to zostało nominowane do gadżetu roku w, w Glamour. Jeżeli się mylę, to, to mnie poprawcie, ale tak, tak to pamiętam. Jest to <laughs> ręcznie robiony.
Ręcznie robiony pumek z, z czerwonej glinki.
Czyli mam
Produkt całkowicie naturalny, który ma dużo minerałów, tak? Bardzo fajny, też tak naprawdę <laughs> jak nam nigdzie tam się nie zbije, nie spadnie na płytki, to to jest taki gadżet na, na, na zawsze.
bezzapachowe. Na zawsze.
Też fajnie zdobi yy, łazienkę, ale, yy, yy, ale nie, no używajcie do, yy, słuchajcie, po namoczeniu nóg, okrężnymi ruchami, super peeling dla pięt.
Właściwie masz rację, można położyć, to może po prostu można nie używać, a wygląda po prostu przecudownie. Dla mnie, dla mnie, słuchajcie, to jest genialne. Zobaczcie, my mamy, jesteśmy, żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku, w Europie, kombinujemy, czy to ma być tam Z bambusa, z plastiku, jak to połączyć.
Tak.
A siedzi sobie kobieta w Maroku, bierze kawałek gliny, robi z tego yy, najpierw placek, do tego dorzuca jeszcze coś, żeby się dobrze trzymało. Jak się to wszystko ładnie ułoży, to robi na tym stempel, daje do wysuszenia i ma pumeks.
E, tak, każdy ten pumeks, e, który u nas jest, jest inny.
Tak.
E, jeden jest lżejszy, drugi cięższy, drugi tutaj jest grubszy, inaczej wyżłobiony, tak?
Grubiej chodzi. Nawet to tutaj jakby spojrzeć, zobaczycie, że jest to nierówne i chyba o to chodzi, żeby złuszczało, tak?
Tak. <laughs> Tak.
Tak. Więc jeżeli mamy wszystko, to słuchajcie, kochani, kończymy ten odcinek. Zobaczcie koniecznie, czy w opisie tego odcinka nie zostawiłem dla was jakiegoś kodu rabatowego na te produkty. Zobaczymy, zobaczymy. Widzimy się znowu za tydzień, ewentualnie, jeżeli uda nam się nagrać coś ciekawego jeszcze o jedzeniu, to może coś się w środę pokaże. Na ten moment dziękujemy za oglądanie tego odcinka. Subskrybujcie kanał, o, przepuszczajcie, co się robi? Yy, ślijcie ten odcinek dalej w świat i do zobaczenia następnym razem. Bye.
Bye.